Witajcie, kochani widzowie, w kolejnym wyzwaniu z The Binding of Isaac. Dzisiaj jest to bez nazwy. <laughs> Mamusiu Isaac? Mamusiu Boga. Nie, nazwa się dopracuje. Więc przedmioty. Mom's Knife i Money równa się Power. Kostki nie mamy. Dobra, zaczynajmy. Kostki w ogóle objęły całkowicie. Z Knife naprawdę to jest naprawdę spoko broń w Isaacu. O, dobra. Gdzie jest Secret Room? A tutaj mamy duszę. A tutaj muszki. Dobra, zobaczymy, co jest w Secret Roomie. Nie wchodzimy do tych pokoików. A ja akurat mi się XXL trafiło, to zagramy sobie na XXL. Ała! Nie. O. Jakbyśmy a dolar zdobyli, to byśmy byli koksy. No, nie piszcie głupich tam komentarzy typu... No bo ja wiem, że w poprzednim wyzwaniu był money równa się power. Teraz jest. No ale spójrzcie, taka babusia. Tutaj takie okularki. Mamy bombę.
A i nasz cel to the chest. O, mamy kamyczek. Dozwolone itemki z bossów. O, jestem w niebie. No damage tam się coś nie zwiększył. Nie wiem co, come on. Ała! Nie, nie bijcie mnie, pajączki. Brzydkie, nie, nie, nie. Nie lubię was. Naprawdę, na hita! To spawnowało biedaczka. A my mamy money równa się power. No to spoczko, niech już będzie. Ech. To było opłacalne. Kolejny boss. A to pin! No nie, no naprawdę. Ech. Czemu znowu XXL? Nie czaję tego. Ja tylko normalnie sobie zagrałem Isaaciem i no, że tak Stars of Rabbit, no to może jakieś tutaj wyzwanie sobie zagram. Reset game.
O kurde! Dobra taktyka na nich. Stoimy w miejscu. Tak jak na tych małych gardii, w których skaczą takie dziwne worki. Worki. Bez komentarza, ale nieważne. To są moje skojarzenia. Da, da, da. No nie, pajączek się zrespił. Nie! Oj, tak spadł na kolce, lol. Dobra. Do sklepu nie idziemy, bo nawet nie możemy tutaj. Więc na wanilii jakbym miał najrówniejszy power, to by nigdy nie poszedł do sklepu. To nie jest sklep! To jest grid. To jest grid. To nie jest sklep. To jest grid. To jest grid, nie sklep. Pamiętajcie o tym. Nie czepiać się. Ale super grid. No to się nazywa szczęście. Nie! Dobra. Stoimy sobie w miejscu po prostu. Czekamy, aż ktoś do nas przyjdzie. Ała, ała, ała. Dobra, nie, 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 nie. Tak szybko? Dobra, to koniec tego odcinka, cześć.